Siemano, witamy was dzisiaj. Będziemy sobie grali drużynowy deathmatch na wyspie Chark. Ekipa Przyciskomanii, Rafał i Konrad.
Oby nas tylko nie powywalało po składach.
Żebym znowu nie załapał zwiechy. I będzie dobrze.
Tak. Dobrze, jesteśmy razem, super fajnie. Ojej, ma-, jesteśmy w najgorszym składzie.
To się zaraz zmieni.
Z... Właśnie, zmieńmy to.
O, widzisz tam na wprost ilu? Dwóch.
Widzę, widzę. Ale to jest zbyt duży kawałek.
Uuu, za, za mną był. Zabił mnie. Od razu na początek.
Kosa. Ej, ty wiesz, że jakiś gościu nas śledzi normalnie?
Jak to śledzi?
Wbiłem już na drugi serwer inny, a normalnie ten sam gościu jest.
Ty, patrz. A...
Normalnie identyko.
Może mamy pierwszego fana.
Psychofan. Śledzi nas.
O nie!
Czekaj, jestem. Ej, nie mogę cię podnieść. Podniosłem cię, nie? To byłeś ty.
Tak. Gonię snajpera. Ale gdzieś mi zginął.
Czołg tu jeździ. Nadal jesteśmy ostatni, ale już się zbliżamy do magicznej granicy.
Trochę głupio, że w skład deathmatchu... Ej, ktoś tam do... Nie, ty tam... Nie, nie ma ciebie. Na tą budowlę ktoś tam wchodzi. Chciałem powiedzieć, że głupio, że na tym, na tym drużynowym deathmatchu jest ten czołg, bo tak to pozostałe trzy drużyny to mają trochę przesrane, jakby nie było.
No. Jest tak. Spotuję koło ciebie gościa.
A jest. Dobrze, że go zaspotowałeś, bo nie bije.
Kurde, jestem tu... Ała, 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 ała.
Ktoś do mnie wali?
Mam go. Jak masz na Conquestie C, to tam na, na tej konstrukcji.
To się tam przelecę.
I to sporo, bo chyba cały skład.
A w którą stronę się patrzą?
Cała drużyna.
Czekaj, bo tu jest czołg. O mój Boże.
Ja przejdę na lajcie tutaj. Spróbuję ich zajść.
O nie!
Otrzymuję awans, proszę państwa, trzynasty level.
Ja muszę tu jeszcze chwilę poczekać, bo mam mało życia.
Naprawiałem se czołg.
Właśnie widzę.
Ale nic na to nie poradzę.
Ja tam ich nie zastrzelę tak daleko. O, amunicja mi się kończy.
U mnie to samo. Masz tam gościa, spotuję.
Czekaj. Boże mu kos. Fuck, wsiadł! Jak on mnie mógł widzieć? Chyba byłem zaspotowany, nie? On nie miał, nie miał prawa mnie widzieć.
Ja ci też gościa zespotowałem.
Coś mnie zabiło. Nie wiem co. Pech chyba. No, pech mnie zabił. <laughs> O mój Boże, pech mnie zabił.
Kurde. Dobra, mam cię.
Mogę się na ciebie zrespić?
Możesz. Nie miałem amunicji, ale wziąłem sobie od jakiegoś Mariana.
No jeszcze dwa punkty i będziemy prowadzić.
Tu jakiś czołg się pali, tak jak go słyszę.
O nie! Dlaczego ja nie miałem przeładowanej broni? O mój Boże! Nie, to był fail roku. Wyleciałem na gościa z dwoma nabojami. O Boże. O Boże. Nie.
Oj, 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 oj.
Żyjesz?
Możesz się na mnie pojawić, ale sytuacja jest gorąca. Bo oni wiedzą, że my tu jesteśmy, nie? I czekają tylko, aż podejdziesz do okna. Naprawili se czołg chyba. Kurde, skacz. Mam jakiś troszeczkę oryginalny, taki egzotyczny yy, typ M szesnaście, bo mam tłumik i taką mam lunetę trzy przecinek cztery, jak, jak do K M A.
U.
Egzotyczny trochę, ale...
A ten czołg ciągle kosi. Jesteśmy z nimi łeb w łeb, chociaż nie mamy czołgu.
Ale z tym czołgiem to trzeba będzie coś zrobić. Tak nie może być. Czekaj, naprawia go coś?
O nie. Zostaję.
Widzę nawet skąd. Ten barak po prawo od tej konstrukcji.
Ło, jeszcze sobie granata rzuciłem pod nogi. O Boże. O nie, o nie.
Dawaj, dawaj.
Dawaj go tam, bo on ma jeden procent życia. A było dwóch, ale dwóch pokonałem.
Czekaj, bo ten gościu miał...
No i jesteśmy już na prowadzeniu.
Czekajcie, zróbcie mi tu przejście, bo potrzebuję po ludziach brać te zestawy, bo nie ma amunicji.
Uhu, hu.
No, ten czołg.
Dostałem z czołgu. O nie, snajper mnie zdjął. On gdzieś tam daleko jest na tych górkach. Trzeba by stąd spadać, bo tu wszyscy do nas walą. Jak do kaczek.
No, jesteśmy w samym środku, nie?
No oni tu nas mają jak na tacy.
Trochę mają. Kurczę, ja!
Ja, ja ci mówię. Czas inną kampę.
Inny spot sobie bierzemy.
Tam trzeba się przejść do tych kamperów, bo oni mnie co chwilę szturchają. O, przeżyję?
Dobra, jak padnę, to teraz wezmę kit z tym, z C cztery, bo... I, zacz...
Albo z R P G-iem.
I zaczniemy polowanie. Od lewej dostaję. Lewa strona. Daleko.
To chodź tam, przejdziemy się do tego snajpera, bo on mnie już wkurza. Od dłuższego czasu.
Zabity.
Tam jest chyba jeszcze jeden. Tam widzisz ten budynek? Tam chyba są.
Widzę.
O, amunicji nie mam. Jeden magazynek.
Damy radę. Weźmiesz sobie od Marianów. Rzucam granata.
Dawaj kosę. Dlaczego tu nóż w tej grze nie działa?
Są kolejni. Ja podejdę z boku.
O nie, nóż mi włożył. Kosę dostałem.
Czekaj.
Ej, ale co to było? Ja chciałem się na typa zaczaić, żebym ja mu włożył kosę, a tu mnie wsadzono. Żyjesz?
Nie, nie, oczywiście, że nie. Myślałem, że zabił cię jeden koleś, a tam było ich więcej. To już wyjąłem respirator, ale jednak nie. Nie powinienem.
Idziemy tam jeszcze raz.
Tam nasz gościu żyje, nie?
O, umarł.
Ale to czołg go zdjął, to lepiej tam nie wchodzić, bo nas zobaczy.
Nie wiem, ty wtedy zabiłeś wszystkich?
Nie, zostawiłem żywego. Czołg tu jedzie, coś mi się wydaje.
O nie, dostaję z czołgu.
Mają dym, to javelinem nic nie zrobię. No tak, wezmę następny kit.
Muszę stąd iść, bo tu czołg do mnie wali. To chodź tam, gdzie jest na podboju C.
Właśnie stamtąd ktoś do mnie strzela.
Tam widzisz, zaspotowałem.
Widzę. Podchodzę do nich. Jeden czy ilu ich tam jest?
Ja widzę jednego. Czy się już nie widzę, ale widziałem.
Jest na najwyższym poziomie po prawej stronie. Najwyższy poziom, ten maksymalny.
Poszedł. Zabity.
Jeden był?
Mhm. A ty masz javelina?
Okej. Nie, ja mam medyka. Ale on miał chyba.
Czekaj, to ja... No właśnie. A czołg zniszczony? Łe, to sobie biorę medyka.
No i teraz tu gdzieś wypatrzeć przeciwników.
My wygrywamy tylko trzema punktami.
Tam, gdzie jest B na Conquestie. Ale zahaczę jeszcze, skręcę w lewo, bo słyszę snajperkę.
Ja sobie wejdę na ten budynek, będę ich z góry strzelał.
O.
Gdzie oni są?
Dobra. Pana żegnam. Mamy tylko dwa punkty przewagi. Jeden. Niedobrze.
Ja nikogo nie widzę z wrogów.
No duża ta mapa, albo nas jest mało. Spadochroniarz jest w kierunku Alfy na Conquestie.
A jest. A bo oni tam pewnie z tego respa mają ciągle. Od tyłu dostaję.
Znowu dostaję od tyłu. Nie wiem skąd.
Od tyłu to ja też nawet nie wiem skąd. A czekaj, goni cię koleś, widzę go. No i złapał mnie.
Zabij.
Dzięki.
Idziemy. O, przegrywamy jednym punktem.
Niedobrze. A runda dobiega końca.
Dawaj, tutaj masz typa.
Zabiłeś go?
Nie. Nawet go nie dotknąłem. No, idziemy łeb w łeb.
Tu widziałem kolesia.
Będzie przewaga jednopunktowa.
Kurde, zabił mnie. Jest tu koło, na moim trupie. Inżynier.
Nasz gość go tam dopadł. Biegnę do ciebie, ale nie wiem, czy zdążę. Biegnę, biegnę. Dawaj.
Na styk, dzięki. czterdzieści cztery.
Musimy, musimy bardziej ofensywnie, bo oni tam czołka sobie dorwali. Zaraz jak sobie natrzepią fragów.
No, no, no. Już jesteśmy trzy. Wyścig szczurów nam się zrobi.
No oni mają ten komfort, bo mają czołg.
Czekaj, widziałem gościa tu.
Jest, jest. Zabiłeś?
Zabity. Jeszcze pięciu.
Bo tutaj jest ostro.
Dostaję, dostaję, dostaję.
Zabiłem go.
Trzech.
Trzech, trzech.
Kosę dostałem. Kosa.
O, gdzie?
Za zbiornikiem. Dwóch. Biegną do was. Jeszcze jeden został, inżynier.
Fuck, fuck.
Jeszcze snajper się na nim pojawił.
Nie! Zabił mnie. O nie, szybko respimy się, bo jeszcze dwóch musimy zabić. Jak to przegramy, będą jaja.
Nie, nie możemy. Nie. O Jezu, zrespił mnie koło czołgu. Nie pojawi się na mnie.
Szybko, szybko.
Tutaj zero szansy na fragi.
O kurde, mnie też. Obok ciebie mnie zrespiło.
Czekaj, mam gościa. Jeszcze jeden.
Jest.
Mamy to.
Graliśmy?
No wygraliśmy chyba.
Ło.
Yes!
Ale na koniec było gorąco.
To było gorąco, trzeba przyznać.
Padłem ze dwa razy na koniec, ale to co? Drużyna wygrała.
Dobrze, na tym będziemy już chyba kończyć nasz, nasz odcinek.
Tak. Dzięki za poświęcenie czasu.
Zapraszamy do aktywności w komentarzach. Jeżeli komuś się podobało, to mile widziana łapka w górę. Żegnam się z wami.
Subskrypcje, te rzeczy.
Tak, tak, to przyda się. Jak się komuś podoba, to dać znać.
Na razie, cześć.